Siemanko, z tej strony JacobGames i witam was w pierwszym pack openingu z FIFA 15 i no dzisiaj po prostu 5 paczek zobaczycie za 7,5 tysiąca, bo widzicie teraz na ekranie są emotmy, tylko przez 48 godzin to wolę teraz otworzyć. Jak patrzyłem, Kehil 1,5 miliona, są 500 tysięcy, a ten Besat 200 tysięcy, chociaż go wcale nie znam. No i ciekawy Team of the Week jest, no to tworzymy sobie 5 paczek. Może coś wpadnie. Jestem bardzo ciekawy, dobra, Griezmann, pierwsza paczka. W niej jest Henderson. Pierwsza paczka nieudana. Jeszcze quickselujemy. Dobra, druga paczka, znowu Griezmann. Ciekawe. Depay. Ile Depay kosztuje? 650 monet? Bo już nie wiem. Co jest? No zobaczę, ale to jest masakra. 900. Dobra, wezmę go na tę listę transferową, ale niechętnie. Jeszcze trzy paczki. Tim Howard. O, Black. Załamałem. Jeszcze dwie paczki. Nie chcę mi się ich otwierać, chociaż z tej paczki będzie dużo na Quicksellu. Dobra, Higuain, może nam dasz Sona. Ale są rani. 1000 monet przynajmniej nam dali. Pastucha.
Zobacz tego Szemraniego, ale pewnie, o właśnie. Bartek Pixel. Depaya też powinienem na Pixelu sprzedać. Dobra, ostatnia paczka. Lionel Messi na paczce. Mój idol. Messi, dawaj nam kogoś dobrego, dawaj nam. Godin! Masakra, ludzie. Godin. Chociaż Godin teraz może z 1000 będzie warty Godin. No dobra, nie, już go wezmę na tą listę transferową. Dobra, do klubu. No tak, Pixel. Dobra, już mam jeszcze 7,5 tysiąca, ale nie będę już otwierać tej ostatniej paczki. Nie ma mowy. No i tak. To było na tyle w tym otwieraniu paczek. Gówno trafiliśmy, ale dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że będzie więcej pack openingów. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.